No nic, no ja na razie w tym momencie kontynuuję.
To co, mam wyłączyć cywilizację?
No właśnie nie wiem, czy my chcemy grać tą cywkę, tylko że we dwójkę w cywkę to tak śmiesznie, to trzeba byłoby kogoś jeszcze załatwić.
No ja nie wiem. No.
Dobrze, Goncio będzie, a Goncio ma przecież tych.
Nie mamy znajomych.
Goncio ma przecież tych, wiesz, tam ludzi do grania ogarniętych. Ja nie wiem, co to za człowiek. Ja bym musiał, wiesz co, on powinien wyjść na rundkę, się po prostu przebiec troszeczkę, zrobić taką przebieżkę dookoła, że mu to zeszła ta kurde.
Mhm. Kurde, się tak nastawiłam. Mówię, mamo, mamo, no nie możemy już gadać, mamo, no nie mogę cię słuchać, muszę iść grać, bo obiecałam, że w citkę pogramy, że będzie tak spokój w ogóle.
No właśnie, no. No kurde, no właśnie, ja też tak się nastawiałem, no ale co z tego wychodzi, no nie mam pojęcia, no. Napisz do tego, kurde, cymbała, może się ogarnie.
Do którego cymbała?
No, no do którego, no? Kto się przypadkiem, tak przez przypadek ten...
Aha, dobra.
Przypadkiem uchodźcy zgwałcili Szwedkę. <laughs>
<clears throat> Całkiem przypadkiem.
Bo ono samo się tak ten... No tak to, słuchajcie, bywa. No. O Boże, co ja tu mam zrobić? A, tu jakiegoś gościa muszę zabić, tylko że... A, tu jest ten... A, dobra, on już nie żyje. A, okej, dobra, jest. Się zastanawiam właśnie, gdzie ten koleś poszedł. Where is that country gone?
Mhm.
W ogóle South Park był przytrzymywany, to już w sumie Marta wie, gadaliśmy.
Tak.
Prawdopodobnie na wybory wyników w Ameryce. Ciekawe, jak będzie odcinek. To się, że Garrison wygra, pomimo tego, że nie chce. <laughs> Będzie prezydentem, kurde.
<laughs> Ej, ale spoko to będzie w sumie.
Live another day.
Dobra.
Ale to musimy ten odcinek razem obejrzeć.
No dobra, no. No dobra. Co to, opłaca się 1050 Ti tak bardzo budżetowo, żeby trochę wytrzymała czasu, czy syf? Nie mam pojęcia, jak to cenowo stoi, ale no to jest nowsza karta, nowsza technologia, gdzieś tam ona sobie całkiem ten, nie wiem, czy 1060 nie byłoby lepszym wyborem, a jeśli nie, no to może jakaś używana karta z starszej serii czy coś, jakaś 970 używana.
No. Albo 980, a nie, my już nie mamy przecież.
80?
A nie, my myśmy 970.
70, no mówię.
No. My już nie mamy, nie możemy wam sprzedać, ale na pewno ktoś ma.
Słyszałeś o nowym sekrecie Legionu, w którym można zdobyć unikalnego mounta ognistego smoka, ale jakiego ognistego smoka? Skąd? Te sekrety się przewijają przez ten Legion, że kurde, ja sam nawet nie wiem co, jak, gdzie.
Kot mi śpi na plecach.
No to co ja mam zrobić? A, faktycznie. A był taki wkurzający, że musiałam ci go oddać.
No widzisz, ja to mam z nim synergię po prostu.
O, ty masz w ogóle ze wszystkimi synergię.
No bo jestem pokojowym człowiekiem, jestem jak Gandhi, wiesz?
Jesteś synergetyczny.
Jestem chudy jak Gandhi, jeszcze brakuje, żebym był czarny, wiesz? I miał okulary.
<laughs> I łysy.
I łysy, no. To tak trochę jestem taką alternatywną wersją, wiesz.
Tak.
The ancient grounds of Lothian have long been abandoned.
Tak, gdzieś tam.
Alternatywną wersją siebie samego.
Now our ancestral land is overrun with beasts.
No, jestem Gandhi. You must not get the military.
I cannot bear to see it in such a state. Please make it right again, champion.
I am the peace flow. <laughs> No tak śmiesznie gada. Dobra. Lothian Prowler. Dobra, to muszę zrobić te 5 głupich questów, to ja się zrobię. To nie wiem, czy my chcemy grać, czy my nie chcemy grać. Ja bym sobie pograł. Ciągniemy tutaj cipki w końcu, kurde, ale jak nie ma z kim grać, no to sami we dwójkę przecież grać nie będziemy, nie?
Mhm. No Bartek mi odpisuje.
Musiały być jakieś osoby. On to pewnie już tam, kurde, skraszowany leży, wiesz, na ziemi. Biedny chłopak. A czym tam się opychasz?
Kawałek czekolady znalazłem.
Jesteś pewien, że to czekolada? Ostatnie historie uczą.
Tak. Bartek mi odpisał.
Słucham?
Odpisał mi twój kolega.
No i co tam powiedział?
Napisał mi, że się za bardzo, za mocno.
No ale to jak to można się tak za mocno? Ja nie rozumiem tego. Jak można?
No właśnie, jak można za mocno?
Przecież to jest, ja nie wiem, to on by musiał, kurde, wiesz, to on se, kurde, pod ciśnieniem to jakoś płuca nabić.
Jak można za mocno? 50 kg na jest.
Ze dwie atmosfery w płuca wciągnąć, kurwa mać. Że się za mocno ten, to umie odpisywać. Dla mnie logiczne myślenie już jest na miejscu. Ja bym go wziął na testa, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście, nie wiem, zadać mu jakieś pytania.
No dokładnie, przerobisz. Zadać mi pytanie.
No, autentycznie.
<laughs> Jak się czujesz?
Przypadkiem znalazła czekoladę.
Tak.
<laughs> Jak się czujesz tak?
Napisał mi, że ma zwiechę mózgu.
To on sam jest, kurde, powiedz mu, że on zawsze ma takie zwiechy mózgu. Tak czy siak, to i tak mu nic nie pomoże. Weź powiedz mu, żeby wbił i nie pierdzielił, tylko grał. Będzie przynajmniej śmiesznie, a nie będę się na niego wkurzał za to, że coś tam robi. Bo on powiedział, że on by chciał.
You have my gratitude.
No.
Ale powiedz, że bo się
<laughs>
The stones of
nigdy nie zgadamy, bo on tak gada, że
No właśnie.
Lothian have once again know peace thanks to you.
będziemy grali, a nigdy, kurde, nie pogramy. Co za, kurde, przypałąg. Mleka niech się napije, a to nie przypadkiem, że jak zje, kurde, coś ostrego? Jest taki ukryty boss, jak w mieście gnomów, jak się go pokona, to dropi siebie w wersji Mounta na wchodzie jest chyba. A, to z Karazhanu. No, to jest taka ukryta wersja, tylko to jest time run po prostu, tak jak kiedyś był time run instancji tej, Boże. Calling of Stratholme, to teraz coś takiego jest właśnie.
Mhm. <clears throat>
Kurwa, przepraszam, strasznie się zjarałem. <laughs>
<laughs>
No. Mleko też działa naprawdę? Powiedzmy, żeby mleka się napił, ej.
Wypij mleko,
Pił?
Nie wypij mleko, PogChamp.
Ale tak serio, żeby on się nie pomyślał, że taki żart.
Seems Gerahard's recipe was incomplete. My alchemists think some bile might be needed to balance this out.
Napisał, że to nie jest bania, znaczy to, że to nie jest na jego bani teraz cywka.
It's supposed to have some amazing properties.
Boże, powiedz, że on jest... O Boże. Ja muszę mu napisać.
Fetch me some livers from the bears in the highlands. Only the fat ones will do. Oh, and some hippogriff eggs as well.
Only the fat.
A little variety can't hurt.
A, trzeba pozabijać kurde niedźwiody. Fat liver. Nieźle. Wątroba.
A tu dostałam, o, jakiś quest dla mnie tu jest. A call to action.
Tak. I to musi zrobić tam Odyn cię wzywa, że Helia się tam i w ogóle okres.
Aha.
I odblokujesz tam World Questy w nowej, znaczy no nowe World Questy są po prostu do zdobycia.
Mhm.
Jak to jest? Wow, jak koleś ty... A, bo to jest z mojej grupy typ. Dobra, dobra.
Wezmę dalej mikro od klawki, no dalej się aż tak nie da, nie? <clears throat> I tak się staram, naprawdę. Ale jak...
No, piszesz na tej klawiaturze rzeczywiście tak. No.
Bo ja powinnam mieć ten mikrofon z góry po prostu.
Ja też mam, znaczy no, takie coś jak ja mam.
No, powinnam mieć z góry.
No że ten, że chcesz jakiś kurde <laughs> wysięgnik droższy niż mikrofon.
Nie.
No. Powiedz mu, że po czekoladzie i słodyczach schodzi
Dokładnie.
na Pacmana.
Prawda.
Schodzi faza w taki sposób na Pacmana. A, na Pacmana, takie łaka, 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 łaka i pierdzielasz. <laughs> Łaka, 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 łaka. Sposób na Pacmana.
Kto spamuje?
Słucham?
Kto tu spamuje?
A czym spamuję?
Ktoś czymś spamuje.
Nie mam pojęcia. Aż tak bardzo się nie wczytuję w czat. Coś tam sobie czytam, ale coś, co jest bezpośrednio adresowane do mnie. Nie czytam czyjejś korespondencji. Nawet na czacie.
Dobra, ale Bartek powiedział, że może do 24 pograć.
No to weź powiedz, żeby wbił na TS-a i kurwa gramy, no.
No to kurde, idealnie.
Ja pierdolę, co za kole. Ale on gra Genjim w takim razie.
<laughs>
Genjim. Dobra, do 24 będzie zajebiście, idealnie.
Okej. No idealnie, no bo my i tak przecież dłużej byśmy nie grali.
Se zasejwujemy, sejwowanie dobrze działa, więc...
Jesteśmy... Zaraz wbiję. No, dobra, Bartosz napisze, zaraz wbiję.
O kurde, Bartosz Genji zaraz przyjdzie.
Widzisz, kto potrafi najlepiej wszystkich namawiać, kochanie? Ja. Bo jestem sukubem.
Tylko nie możemy teraz zapraszać tych jałowców, którzy dostają pierdol, że kurde, jak dostaną gorzej niż truje, to mama i komputer zapierdoli, dosłownie.
O. <laughs>
Ostatnio na cywilizacji właśnie fajne rzeczy się działy, zaraz wam znajdę ten moment. To było bardzo zabawne.
No dobra, to było ciekawe w sumie.
Na kanale live są po prostu ten...
Max Kolonko wrzucił film.
O kurde, ale to ze mną obejrzysz, dobrze?
No. Arta się podjarała wyborami.
Jak skończymy grać.
Ten, Boże, co ja wpisałem tutaj? Co tutaj mamy? Gorzka czekolada.
Kotów. Max online.
Czekaj, gdzieś to było tutaj, zaraz znajdę to. Miałem taką po prostu bekę, to było genialne po prostu. Genialne. O, jest.
Halo.
Zulfarak.
Dzień dobry.
Na elo.
Co to?
Siema.
Czekaj, czekaj chwilę, tak pokazuję moment, jak jałowiec opierdol dostaje od mamy.
Port założyć, wiecie, przy morzu, to założyłem na jeziorze, kurwa, i wszystko ten. Wielki i wszyscy wielcy admirałowie mi się robili, kurwa, w tym jeziorze, nie?
Ha, ha, ha. Chciałam ci oświadczyć, że jeżeli dostaniesz coś poniżej trójki, to
<laughs>
Nie, zrobiłem to.
zabieram ci komputer.
Porobiłem. Jeszcze matmę porobiłem.
Naprawdę, chcę, żebyś się zestresował i zdenerwował, rozumiesz? Jeżeli dostaniesz poniżej trójki, ja ci uprzedzam, zapierdalam ci komputer. Bo miałeś czas dzisiaj się, wyspałeś się, miałeś czas się pouczyć, skoro
Ja może jałowca
Ja słyszałem, że...
Się zestresował, zestresował.
przerzucę póki co. Ja może jałowca przerzucę póki co.
<laughs> Ja w ogóle słyszałem, że to gry wywołują agresję. Dobra, już jestem. Jakiego nie? Powiedz mi, ile masz palców u dłoni?
No, co?
Ile masz palców u dłoni?
Tak.
5.
<laughs> Kurwa, no masz dwie dłonie, pajacu.
Co? Palce pytałeś, co mnie kłamiesz?
No właśnie.
No, palców u dłoni.
A myślałem, że o jednej.
No właśnie, ja też tak myślałam.
Chodziło mi o dwie.
Ty mówisz, stary, niepoprawnie politycznie mówisz po prostu.
Wonderful. I feel like we're on the cusp of discovering the cure to this curse.
No i to się tak kończy. Ty gramy czy nie gramy?
No to gramy, no
Who would have thought lush
No właśnie.
dobra, no.
Lake Garahad might have held the key to our freedom?
No to rób grę.
No to nic, no to zapraszam.
Ja mam od 15 minut otworzoną cywilizację i czekam.
No nieźle. Dobra, moi drodzy, przechodzimy na Civilization.